Witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony SQBunny. Dzisiaj naprawdę króciutki materiał, ponieważ wiemy już nieoficjalnie, oficjalnie, ciężko powiedzieć, zazwyczaj z tego źródła informacje się yy, potwierdzają, co będzie w skrzynkach świątecznych, także już od dłuższego czasu mówi się, że bururka oczywiście, ale tutaj duża niespodzianka i prawdopodobnie to będzie duży hype, ponieważ możecie oczekiwać czołgów specjalnych dziesiątego poziomu w skrzynkach, łącznie z tymi, które są najbardziej pożądane. Ja wiem, że każdy pożąda czegoś innego. Ja na pierwszą myśl o tym, ponieważ nie znam aż tak dokładnie szczegółów, pomyślałem T dziewięćdziesiąt pięć Chieftain dziewięćset siedem V K siedemdziesiąt dwa zero jeden. Także teraz mamy za obligacje przeciętne czołgi i w paczkach świątecznych będą dużo lepsze. Czy wiadomości się potwierdzą? No cóż, powiem tak. Wiadomości z tego źródła potwierdzały się zawsze, także raczej bym yy, zakładał, że się potwierdzą. Jeśli się nie potwierdzą, to będzie pierwsza, pierwsza informacja, która się nie potwierdziła. Także raczej ufam i wierzę, że tak będzie, jeśli Wargaming nic nie zmieni. Także y, polecam, jeśli jesteście zainteresowani, szczególnie jeśli nie mieli, mieliście okazji pograć kampanii i tak dalej, chcielibyście któryś czołg, warto pomyśleć o paczkach świątecznych, ponieważ mogą być naprawdę fajne czołgi do zgarnięcia. Ze swojej strony mam nadzieję, że prawdopodobieństwo wylosowania tego czołgu będzie na tyle dużo, że nie będzie trzeba wydawać setek złotych, tysięcy złotych, żeby dostać jego jednego albo je wszystkie, ale że mm, będzie można je w miarę za rozsądną cenę wylosować. Oczywiście prawdopodobnie inne gadżety, być może I trzy Autoloader, być może inne czołgi, to nie jest istotne, ale o tych dziesiątkach chciałem was poinformować, bo być może będzie możliwość za, zdobyć, za pieniądze zdobycia tych czołgów. Ze swojej, ze swojej strony mam nadzieję, że tak i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że nie trzeba będzie wydawać tysiąca złotych, bo po prostu najprościej na świecie ich nie wydam. Mam nadzieję, że będzie można to zrobić za jakieś przyzwoite pieniądze. Wszystko w dzisiejszym materiale. Zapraszam was do komentowania, lajkowania, spekulacji na temat paczek świątecznych w komentarzach. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. SQBunny.